Bardzo często w zadaniach maturalnych pojawiają się funkcje. Każda funkcja ma swoją dziedzinę, czyli zbiór tych argumentów, dla których wartość funkcji jest jednoznacznie określona. Problemem może być wyznaczenie tej dziedziny, jeżeli nie jest podana. Przykładem niech będzie funkcja f od x równa się jeden podzielone przez pierwiastek z x kwadrat plus pięć x plus sześć. Jaka jest jej dziedzina? Musimy sprawdzić dwie rzeczy. Czy przypadkiem nie dzielimy przez zero oraz czy wyrażenie pod pierwiastkiem nie jest ujemne. Po pierwsze weźmy mianownik, czyli pierwiastek z x kwadrat plus pięć x plus sześć i sprawdźmy, dla jakich wartości x jest on równy zero. Pierwiastek jest równy zero, gdy wyrażenie pod pierwiastkiem jest zerem. Czyli mamy do rozwiązania równanie kwadratowe, a jego rozwiązania nie będą należały do dziedziny, bo dla tych x mianownik będzie równy zero, przez które podzielić nie możemy. Po przekształceniu x kwadrat plus pięć x plus sześć otrzymujemy x plus dwa razy x plus trzy. Widzimy więc, że to wyrażenie jest równe zero dla x równego minus dwa oraz dla x równego minus trzy. Zatem te dwie wartości, x równe minus dwa oraz x równe minus trzy, nie należą do dziedziny. Po drugie, wiemy, że w zbiorze liczb rzeczywistych nie ma pierwiastków z liczb ujemnych. Musimy więc określić, dla jakich wartości x wartość naszego wielomianu x kwadrat plus pięć x plus sześć jest większa lub równa zero, aby nie doszło do pierwiastkowania liczby ujemnej. Nasz wielomian jest funkcją kwadratową. Wiemy też, że ma ona pierwiastki. X równa się minus dwa i x równa się minus trzy. A skoro przy x kwadrat współczynnik jest dodatni, to wykres tej funkcji jest skierowany ramionami w górę. W związku z czym funkcja ta przyjmuje wartości nieujemne dla x od minus nieskończoności do minus trzy włącznie i dla x od minus dwóch włącznie do plus nieskończoności. Nie wolno nam zapomnieć, że wcześniej określiliśmy jasno, że argumenty x równa się minus dwa oraz x równa się minus trzy nie należą do dziedziny. Dziedziną naszej funkcji jest suma zbiorów od minus nieskończoności do minus trzy i od minus dwa do nieskończoności. Oba przedziały otwarte.
Pamiętajmy, że posługując się jakąkolwiek funkcją, musimy znać jej dziedzinę.
w w w kropka interklasa kropka p l. Matma. Zobacz, jakie to proste. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.